Oglądałem taki serial Królowie Kija, gdzie jedna z bohaterek prosiła o to, żeby zwracać się do niej w liczbie mnogiej z zaimkiem wy.
Deprawacja.
Czy popkultura staje się przez takie zachowania skażona według pana?
To są idiotyzmy, którym nie trzeba podlegać. No jeżeli spotyka pan członków gangu i oni nagle będą od pana wymagali, żeby pan do nich mówił ich pseudonimami gangsterskimi, to pan może się nie zgodzić. No ta pani chce, żeby do niej mówić per wy, no a ja nie chcę do pani mówić per wy i nie będę. No i co? No to jest jej chce przeciwko memu nie chce. To nie idzie się dogadać i ona niech sama do siebie mówi per wy.
No to, to też nie jest tak, że ja kwestionuję to, co pan mówi, tylko staram się otworzyć na inną perspektywę.
Na niektóre perspektywy warto się zamknąć.
Um.
Bo jak ona jest chora umysłowo albo świruje, to zamykamy się na to, wiesz, kochanie, to podrośnij trochę, weź zimny prysznic, może kiedyś zmądrzejesz, a na razie nie chcę z tobą mieć do czynienia, głupia jesteś jak but.
Mhm. B.
Jakie wy? Ile was jest? Jedna jesteś.
Jest tam dużo zaimków. Ono, jenu i jest milion.
Nie ma. Nie, nie, nie. To tam operacje na języku tego typu.
I, i, i tożsamości nawet z kotami, bo są osoby, które teraz się tożsamiają jako koty w życiu.
Psychiatra.
Jako... Dobrze.
Jeżeli mają życzenie znormalnieć, a jeżeli nie mają życzenia znormalnieć, niech mieszkają w schronisku Violetty Villas z kotami i psami.
<laughs> Zamykamy te.